Witajcie na leśnym ranczu. Dzisiaj mamy niedzielę. Pogoda jest straszna. Bardzo duży wiatr jest. Pada deszcz, teraz aktualnie przestało, więc wyszłam sobie trochę na powietrze. Strasznie duży wiatr jest. Wyszłam trochę właściwie się dotlenić. Pokażę Wam roślinki, które mam w doniczkach. To są rośliny tak naprawdę miały iść do oczka wodnego, ale stwierdziłam, że raczej nie pójdą, ponieważ te roślinki bardziej lubią cień, więc muszę sobie gdzieś do cienia je wsadzić. Bardzo ładnie wyglądają, rosną duże, ładne, duże liście ozdobne. To jest podagrycznik czy coś. To generalnie nie wiem, czy to są funkie czy coś. Też mamy jakieś listki ozdobne. To jest, nie mam pojęcia, co to za roślinka. Tutaj między liściami się wysiał kwiatek, który muszę przesadzić. No, pójdziemy dalej. Pokażę Wam, o, tu jest taka, o, jest taki świerk, ale coś tu słabo rośnie, gubi. Szyszki ma ogromne. Tutaj są jabłonki. O, jakieś tam są jabłuszka. O, ładne jabłuszka, słodkie. Wyszłam sobie troszkę wziąć do jedzenia. Oczywiście, o tak. Pozbieramy. O, tu też jest piękne jabłuszko. Jest bukszpan, ale coś tu mu jakaś zaraza je bierze. Chyba, mam nadzieję, że odżyje. Tam dalej jest taki malutki. No, a tu jest piękna kana. Kany. Generalnie w tym roku jakoś słabo rosną. Mało jest kwiatów. Mało kwiatów, słabo rosną, ale kany to rosną bardzo duże. Mają o takie piękne kwiaty duże, ładnie to wygląda. Wiadomo, na jesieni trzeba wykopywać cebulki, bo one raczej w ziemi nie mogą rosnąć. O, tu też jakieś jabłuszko leży. No a te to już raczej robaczki zaczęły je jeść. Drugie jest jeszcze w miarę dobre. Słodkie jabłuszka. O, i tu jeszcze leży jedno czerwone. Sobie weźmiemy. Są bardzo dobre. No i co więcej, pójdziemy zaraz do naszego stadka. Zobaczymy, co u nich słychać. Przed chwilą przyszły do domu. O, otworzymy tę forteczkę. Tam w oddali słoneczniki już kwitną, prawda? Pójdziemy sobie do naszego stadka. Wiadomo, że jest dużo mniejsze niż było wcześniej, no bo połowę sprzedałam, ale zostawiłam sobie krówki cielne. O, wejdziemy sobie do Melci. O, piękna Melcia. Cielna jest na grudnia. Mała krówka, ale fajna. Jeszcze daje sporo mleczka, które pijemy. Robimy sobie serki, no wiadomo, z serka pyszne bułeczki. Melcia jest simentalem mlecznym. No, cielna jest na grudnia. W grudniu, jak się nic nie zmieni, powitamy na świecie cielaczka. Jeszcze nie wiem, czy to będzie byczek, czy jałóweczka. To się okaże. Do grudnia jeszcze trochę czasu. O, Mela, Melusia, ona jest tak fajna krówka, ma takie rogi. No, kolejne sztuki, które... O, widzimy, słoneczko przebłyskuje. Może się wypogodzi. Pójdziemy. Zamknę tylko, bo wiatr wieje. Tutaj jeszcze mam dwie. O, Sabinka. To jest krówka Sabinka, ona jest też cielna, najstarsza. To jest krowa Simmental. Najstarsza była w moim stadzie, no i ją zostawiłam. Też aktualnie jest cielna na grudnia, daje piękne cielaczki. O, a to jest jej córeczka Malinka, mieszaniec Limousin, ale są to krowy bardzo dobre i na mleko. O, Sabinka zgubiła kolczyk. Jest ładna, duża krowa. No i zobaczymy, w grudniu tak samo będzie się cieliła. Też nie wiem, czy będzie miała byczka, czy jałóweczkę. Zobaczymy, jeśli się nic nie zmieni. No i to tak. Słońce wychodzi, może się ociepli, bo dzisiaj Strasznie wieje. Jest chłodno, popadało troszkę. Strasznie wieje. Ale to może i dobrze, bo ostatnio były u nas straszne upały. Po 30, nawet 35 stopni. Tam kiedyś było. To było tak gorąco, że człowiek nie wiedział, gdzie się schować. Wszędzie było gorąco, w domu, na zewnątrz. No straszny upał. Dzisiaj generalnie strasznie wieje. O, ale słońce wychodzi. Pewnie pogoda będzie. Chmury już rozgonił. Tutaj rosną u nas cukinie. O, tu jest zielona cukinia. Tu też, jak widać, są cukinie wielkie. No i żółtą cukinię mamy, tak. No, z cukinii robimy leczo. No i można sobie usmażyć w jajeczku i bułce. Też jest przepyszna. O, tu też mamy żółtą cukinię. A tu mamy pomidorki. Są pomidorki zwykłe i koktajlowe. Będę musiała iść po wiaderko, bo tu parę jest. O, to są pomidorki koktajlowe. One są bardzo plenne. Strasznie mają dużo owoców. Tak samo oj to, zobaczcie. To jest też pomidorek koktajlowy. Jakie owoce ma. I tutaj, o, już się czerwienią. Będziemy sobie zbierać. Są owoce przepyszne. W dali cukinia. Też trzeba będzie pozbierać. No. No i są pomidorki większe. Wyglądają na krzakach. No wiadomo, swój pomidor to swój pomidor. No to wiadomo, że jest lepszy niż ten ze sklepu. O, zobaczcie, tu jest taki piękny, duży, ładny pomidorek. Zaraz go przybliżymy. O, bez chemii. Są wiadomo zielone, ale o, duży, piękny pomidor. No, ogólnie mam ich tu ponad, no, około 30 krzaczków. No, ale już wiadomo, nie chodzę do sklepu, nie kupuję tych pomidorów. No, my lubimy zresztą, dla mnie może nie być mięsa, bo abym miała warzywka, wiadomo, ze swojego ogródka najlepsze. Cukinia tak samo jest przepyszna. Powiem wam, przepyszna. No jak jest duża, no to wiadomo, wydłubuję nasionka, no jak pestki dyni, można sobie je jeść. No ale z cukinii dużo rzeczy bardzo dobrych można robić. No, a tu jest las. Zobaczcie, jak wieje.
U nas dzisiaj bardzo dużo wieje. Piękne drzewa. No. No i to tyle. Co więcej. <clears throat> Idziemy sobie do domu. Poodpoczywać, jak to wiadomo, niedziela. Wiaterek chłodny. Trzeba było sobie ubrać jakąś bluzę. No, słoneczko wychodzi. Tu mamy taką stertę gałązek do palenia, ale na zimę wiadomo. Na zimę będzie do palenia. Zamknąć. W takim wietrze jest ciężko w ogóle zamknąć cokolwiek. O, coś tu mi się zaczepiło. Chwila. Muszę to zamknąć. Zobaczycie sobie w niebo. O, jakoś tam zamknęłam. Wiadomo, nic, żeby nic nie uciekło. O, tu mam jeszcze te drzewa, trochę ją przykryłam. Wiadomo, deszcz pada. No i to tak, tyle w temacie. Jak to mówią, strasznie wieje. Myślałam, że pójdę na spacer do lasu, ale trochę strach, bo wiecie, ten wiatr, drzewa mogą złamać. Spadnie coś na głowę. Spadnie coś na głowę. To jest mój piesek Jumbo. On jest na takiej długiej smyczy generalnie, bo wiadomo, na dzień nie chcę go puszczać luzem, bo koło mnie jest ruchliwa droga. No i po prostu no nie chcę, jeżdżą motory, samochody i po prostu nie chcę. <laughs> Jest bardzo, no, żywiołowy piesek. On już ma może 13 lat. Tak jak mówiłam, <laughs> ale on chce się tylko bawić. Bardzo żywiołowy. No i po prostu na dzień wiążę go, bo po prostu no ucieka mi z podwórza, idzie na drogę, a wiadomo, ruchliwa droga, motory, samochody, no dużo, dużo jeździ u nas. No i po prostu nie chcę, żeby mi go rozjechało. Ma na imię Jumbo. Jumbo! On jest kundelkiem, ale kundelki są kochane. Kochana mordeczka moja, śliczna, kochana mordeczka, tak? Kochana mordeczka, no. On by się tylko bawił, bawił się, szalony, szalony. Połóż się. O, połóż się. Zobaczcie, jaka to jest słodka mordka.
Ojej, ojejku, ojejciu, tak? Położymy się, ojej, jaki on jest słodki i kochany, słodki i kochany, tak? Wiadomo, pieski są kochane. No, tu mamy szopę, to jest stodołę. Na wozie jeszcze mamy sianko. Wiadomo, przed deszczem było schowane. Och, jak tu pachnie sianem. No to jest sianko, wiadomo, że jeszcze pewnie się skosi, no bo teraz trawka rośnie, kolejna, tak, kolejna trawka, tu wam pokażę bele siana. O, tu mamy belki siana poustawiane, tak. No wiadomo, pasza na zimę musi być, no bo żeby krówki miały co jeść. No teraz wiadomo, zimy nie są takie, jakieś takie mroźne bardzo. Z śniegu, czasem w grudzień to w ogóle jest bez śniegu, także coraz cieplejsze te zimy, no ale wiadomo, jakaś pasza, jakieś zabezpieczenie, o tam jeszcze na samej górze bela jest. Wiadomo, jakaś pasza musi być, prawda, no bo wiadomo, jak już bardzo zimno, to krowy po łące nie chodzą. No i trzeba mieć, no, co im dać jeść, prawda? No, także zamkniemy, żeby ten wiatr tutaj nam nie narobił szkód, prawda? No i co więcej, pójdziemy do drugiego psa. Wiadomo, mam trzy, trzeci jest w domu, no to szczeniak Diego, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka. Chodź, Sarcia. Chodź. Chodź. To jest Sarunia, moja suczka. Ma już Sunia. Sarunia jest Bernardynem, ma już 10 lat. Jest Bernardyn, długowłosy, no jak wiecie. O, i głowy nie urwie. Wszystko fruwa. O, Sarunia jest kochana. Ona też siedzi w boksie. Wiadomo, Sara siedzi w boksie, bo nie toleruje obcych ludzi i gryzie. No i to tyle. Pójdziemy do domu, bo tu mało głowy mnie urwie. Zakończę tego vloga. Jak będzie cieplej, to coś tam więcej nagram. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!